Psalm pięćdziesiąty pierwszy. Przewodnikowi chóru psalm Dawida. Gdy do niego przyszedł prorok Natan po wejściu jego do Betsaby. Boże, bądź mi łaskaw według dobroci Twojej. Według wielkiej litości swojej zgładź występki moje. Omyj mię całkowicie od nieprawości mojej i oczyść mnie z grzechu mojego. Albowiem ja znam występki swoje, a grzech mój stale jest przede mną. Przeciwko Tobie, przeciwko Tobie jedynie zgrzeszyłem i co złe jest w oczach Twoich uczyniłem, abyś się okazał sprawiedliwym w wyroku Twoim i czystym w sądzie Twoim. Oto w nieprawości zrodzony jestem, a w grzechu poczęła mnie matka moja. Oto upodobałeś sobie prawdę we wnętrzu serca, a w skrytości daj mi poznać mądrość. Rozgrzesz mnie hizopem, a będę czysty. Omyj mnie, a będę bielszy niż śnieg. Daj mi usłyszeć radość i wesele, a rozradują się kości, które pokruszyłeś. Zakryj oblicze swoje przed grzechami moimi i zgładź wszystkie nieprawości moje. Stwórz mi, Boże, czyste serce, a odnów we wnętrzu moim ducha stałego. Nie odrzuć mnie od oblicza swego i nie odbierz ducha swego świętego ode mnie. Przywróć mi radość zbawienia Twego, a duchem ochotnym wesprzyj mnie. Przestępców uczyć będę dróg Twoich, aby się grzesznicy do Ciebie nawrócili. Wybaw mnie od pomsty za krew, Boże, Boże zbawienia mego. Wtedy język mój z radosnymi okrzykami wielbić będzie sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje zwiastować będą chwałę Twoją. Albowiem nie żądasz ofiar śniednych, dałbym je Ci, a w całopaleniach nie masz upodobania. Ofiary, które się Bogu podobają, to duch złamany, sercem złamanym i skruszonym nie wzgardzisz, Boże. Wyświadcz dobrodziejstwo Syjonowi, według łaskawości swojej odbuduj mury Jerozolimy. Wtedy będziesz miał upodobanie w ofiarach sprawiedliwości, w całopaleniach i w ofiarach zupełnych. Wtedy cielce ofiarować będą na ołtarzu Twoim.